Ala, ala, ziomki, ziomeczki, mordeczki, z tej strony rozbieracz.pl, kolejny TikTok z Ursusa C-330 na pedały. A co dzisiaj ciekawego przy nim będę robił? Będę tłumik montował, o taki, taki. Byłem w pracy i miałem chwilę wolnego, to sobie wyprodukowałem atrapę tłumika. Były różne opcje, ale wybrałem tą opcję, co widzicie. Atrapę tłumika wykonałem z aluminium i spokojnie, Krzychu, wiem, że tego nie pomaluję, bo nie będę tego malował, a jak to zrobiłem, uciąłem na pile oto taką rureczkę, 50 mm średnicy, wspawałem tutaj piątkę podkładkę, tutaj dałem trójkę i taką rureczkę tutaj Arek jeszcze mi dospawał. A czemu tutaj dałem tak grubiej niż tam? Bo tutaj jeszcze będę robił gwint. O takim gwintownikiem specjalistycznym do aluminium. Specjalistyczny gwint już zrobiony. Postawę tłumika zrobię z odpadu CNC, to będę musiał zaspawać, bo tutaj jest wejście lasera w materiał. Wycyrkluję centralnie otwór, nawiercę, nagwintuję. Tak to wyszło, co widzicie. Kiedyś na moim TikToku były fanty w złomowiskach i kupiłem kosiarkę na złomie firmy Techum Secha w dwusuwie i tutaj mam kierownicę od niej. I tak sobie pomyślałem, że to będzie idealne. A kiedyś z tej kierownicy wykorzystałem oto takie dwie rureczki. O taką rureczkę zrobiłem, wyrzeźbiłem, no ale pojawił się problem. Musiałem rureczkę na pół przeciąć, bo inaczej bym tego nie ustawił. Co ja tutaj rusztowania porobiłem, no ale musiałem porobić, żeby było wszystko dobrze, idealnie, proste. Kątownik ze śmieci się przydał. Przypunktowane na razie, muszę to jeszcze ładnie pospawać, ale co widać, że no nie ma tragedii, no. Mogło być gorzej, myślałem, że gorzej wyjdzie to, no ale dobrze jest. Już nie będę was zanudzał swoimi bawonkami. Dzięki za oglądanie, komentarze, serduszka i obserwacje. Do następnego, trzymajcie się, piona!